Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrz, a to kolejny odcinek z mojej serii. Zagrajmy World of Tanks. Niecodzienne bitwy. Albo Pluton, już nawet nie wiem. Tyle tego jest teraz. I jestem Onikiem, wygrałem tu całą bitwę. Więc raczej niecodzienne bitwy. Lekkie niezdecydowanie mam. Jak tu to było, ale raczej to będzie raczej niecodzienne bitwy. Ładny wynik nawet.
Pluton utworzony.
Jednak to będzie też Pluton. Albo i to, i to. Zobaczymy. Oto i był ładny Pluton i niecodzienne bitwy. Tutaj zobaczycie. A, to jednak ta bitwa, więc nie zrobiłem tak dużo. To raczej właśnie Pluton. Ta bitwa, z której zszarżowałem ładnie. I te 150 ładnie.
To musiał poczuć.
Zszarżowałem przeciwników. Ten czołg jest fajny, więc pięknie było. Jeden kill.
Jednego mniej.
Z dwóch drużyny.
Gąsienica uszkodzona.
I tu strzelanie.
Może się zerwać w każdej chwili.
Tu na razie nie było czegoś trudnego. I cofamy się i siks. I już. Nie udało się.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
22 życia mu zostało. I go zniszczyli. Tu jechałem w tą stronę. Chyba nie. Chyba właśnie się cofałem, żeby bronić bazę. Jednak możliwe, że to będzie bitwa dobra. Black Prince tu był właśnie. To ta, w której zrobiłem dużo. Tu właśnie chciałem się strzelać, a mówię jednak nie jadę, ale tutaj przystałem. I tutaj zobaczycie ten czołg. Przycelowanko, przycelowanko. I nie udało się, chociaż strzeliłem w to samo miejsce, gdzie był przeciwnik. By miał Top Guna, jakbym to wykorzystał, ale oczywiście nie wykorzystałem. Skąd ja wiedziałem, że mi się nie uda. Ale on jest fajnie, idę na ocho, typ 5 heavy, ogólnie dużo idę. Scoutami, znaczy Churchillem i Excelsiorem, te 150 się pojawiały bitwy, chociaż trochę mniej te 150, ale wbijam kasę, sobie postanowiłem nabić 20 milionów w czasie mniejszym niż rok. Tymi czołgami właśnie, żeby później gospodarować ładnie. Tu ten epicki strzał będzie.
Dorwaliśmy go!
Ładnie, tylko nie wiem czy razy jeden. To było razy dwa właśnie, to zaraz razy jeden może być. Tutaj nie wiedziałem w końcu co robić, czy w tą stronę, czy w tamtą jechać, jechałem w tą.
Tu właśnie drużyna już zwaliła bitwę. Więc ja jechałem z powrotem na bazę. I nie wiem, czy to się słuszne okazało, ale jest 10-12, raczej przegramy. Ale nie jest jakiś taki wynik bardzo, że przegramy. I tu jedziemy, a i razy 4, nie razy 8 przesadziłem. I jedziemy chyba w tą stronę. Czy tu się to jechanie opłaciło, bo już nie pamiętam. Broniłem bazy bardzo w tej bitwie. Już mamy 2 kile. I tu nie wiem w końcu. A no tak, tutaj będzie jeżdżenie w jedną, w drugą. Nie wiem, dlaczego teraz się zlagowało. Nie jest normalne, tylko razy 4. I to właśnie nic nie było. Czekałem, czekałem, w końcu mówię się wracam. Żeby coś jechało w dwie strony, żeby to zgarnąć. Chciałem tu jechać, ale tu nic nie było, tu też nic. Więc ostatecznie głupio zrobił Hellcat. Jak dla mnie. Tam się wystawił i na raz był. Właśnie razy 2. Zaczęło się kapowanie. Zmniejszamy razy 1, ciekawie się zrobiło. Tutaj myślałem, że wyjedzie, jednak tego nie zrobił. 2 kile na razie. Jakbym tamtego zaatakował, było 6, więc widzicie, że wszystkich nie ściągnę przeciwników. Tu był Ding, nie spodziewałem się, 190 penetracji, że będzie Ding. Powinno wejść i powinienem go rozwalić. Ale na razie idziemy, tu nic nie było, żadnego strzału tu chyba był, a jednak nie. Więc mi go rozwalili. Jakbym tego też strzelił, to by był Top Gun, jeśli bym jeszcze tam to Su, to by było 8 killi, no ale i tak. 5 jest dobrze, tylko żałuję, że nie rozwaliłem go, 350 HP powinno wejść. I ten 320 weszło. I Cromwell uganianie się za nim. A tu jeszcze nie, jeszcze przyspieszenie. Hellcat też mi pomagał tutaj chyba. To myślałem, żeby zagrać dobrą bitwę i to wygrać i wstawić właśnie na kanał i tak też zrobiłem. Black Prince. I tu właśnie nietrafiony strzał.
Mało było nietrafionych, to chyba pierwszy. Black Prince ponownie, teraz już chciałem nacelować i weszło.
To musiał poczuć.
I to obok spojenia działa. Czy nawet w spojenie, więc nie wiem, dlaczego w tamtą szóstkę nie weszło. I tu ładnie boczkiem. Przy gąskach, żeby się nie odbić.
Przeciwnik oberwał!
Ładnie wchodzi. A, tu przez pomyłkę cofnąłem bitwę. Tak się zdarza. Ale atakujemy dalej. Właśnie tu jest.
Masło, przeciwnik oberwał!
Właśnie weszło jak w masło. I tu będzie chyba strzał.
To musiał poczuć.
I nie wiem, dlaczego wy tego nie widzicie, tego strzału. Razy jeden przyspieszenie. A, teraz zobaczycie ostatni. Wszystkie wchodziły.
Jednego mniej.
I zniszczony ten. Tutaj Hellcacik. I tutaj Cromwell. Nie wiem, co chciał zrobić. Nie mógł mi objechać, bo ja byłem szerokim czołgiem. I patrzcie, co zrobił. To wiadomo, że się nie uda mu. Miałem tyle życia, żebym wytrzymał jego obstrzał. Więc niestety nie udało się zrobić Top Guna ani Kołobanowa, ale myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć.